And I want to say I'm always impressed in the way you like to also express your love to the Lord.
I bardzo się cieszę, że mogę zobaczyć, jak wy wyrażacie swoją wdzięczność, swoją modlitwę do Boga, jak chwalicie Boga.
Yes. And I think we just, before we start, so let us pray together.
I zanim zaczniemy, chciałabym się z wami pomodlić.
Thank you, Lord, for that you give us this opportunity to
Dziękuję, Panie, że dałeś nam tą możliwość być tutaj razem
be together with you. Just take captive of our thoughts, dear Lord.
i że dbasz o nasze myśli,
Just that we can receive what you have a message for us today.
że możemy otrzymywać od Ciebie wiadomość, a to wiadomość od nas.
That we can leave this place different in understanding than we enter.
Możemy zmienić to miasto, zostawić to miejsce zmienione w rozumieniu.
That we can strengthen our love to you,
Że możemy tutaj stać wszyscy przed Tobą.
strengthen our love to each other.
Jeszcze raz.
Yeah. Strengthen our love to each other.
I dbać tutaj razem o siebie.
Thank you, Lord. Amen.
Dziękuję Ci, Panie.
Yes, I see that Jarek took a little bit of the beginning of my sermon. <laughs>
Jarek już powiedział początek mojego kazania.
Because I just was started to think about just the joy of being a matchmaker.
Dlatego, że chciałem mówić o tej radości bycia tą swatką, tym łącznikiem.
This is one of my great joy to see that I can set different people together.
I bardzo mnie to cieszy, że mogę widzieć, jak różni ludzie razem coś robią, jak się łączą ze sobą.
A blessing that God has given me.
I to jest błogosławieństwo, które Pan mi dał.
So, and just this time, so also in a way you can say the mission that brought us here to this time,
I ta misja, która nas tutaj tym razem przyciągnęła,
just that the mayor, deputy mayor, should come here and share about experience about sustainability.
i razem tutaj z władzami miasta przybyliśmy, żeby mówić o zrównoważeniu, równowadze.
In some way, caught my thoughts when I started to prepare this sermon.
I to są takie moje myśli, które będę przekazywał w moim kazaniu.
Yes.
And maybe you think, what is this sustainability?
Może myślicie, co to znaczy zrównoważenie, zrównoważoność.
In one way, it can be a fashion word.
To jest takie dosyć modne słowo.
Yes, we hear a lot about it.
I dużo o tym myślałam.
But thanks to Runar, so I have a very simple definition.
Ale mam dla was tutaj prostą definicję.
He got it by a farmer in Hurdal.
To tak jak rolnik na wiosce.
Yes, the farmer said,
I jak powiedział ten właśnie rolnik.
sustainability is what we as farmers always have been dealing with.
I to zrównoważenie to jest to, co rolnicy robią.
Develop the farm in the way that
Rozwijać farmę w taki sposób,
is more fruitful
żeby było więcej zbiorów, więcej plonów.
when I leave it to the next generation
Kiedy zostawię to dla następnych pokoleń.
than I got it from the former generation.
Tak jak dostałem to od poprzednich pokoleń.
Yes, more sustainable.
I jeszcze bardziej zrównoważone.
And in fact, what you are dealing with here in the center,
I naprawdę. I tak naprawdę to, co wy tutaj robicie w centrum,
what is the intention of Safety Shelter,
to, co jest w naszej uwadze, naszego bezpiecznego schronienia,
is in fact sustainability.
to tak naprawdę zrównoważenie.
This is to help people to get a new foundation for life,
To jest po to, by ludzie mieli nowe podstawy do życia,
that they leave this place more fruitful than they come,
że zostawiam to miejsce bardziej owocne,
that they are able to manage the life in a different and much better way than they come here.
że będą mogli być w tym miejscu nawet w innych sytuacjach, w lepszych sytuacjach.
Because that you both spiritually and for your physical life have get a new start.
Ponieważ zarówno dla waszego życia fizycznego, jak i duchowego mamy nowy start, nowy początek.
Yes, you are prepared for the life. Prepared for the life.
Jesteście przygotowani do życia.
And even not only for this life, but for the eternal life.
Nie tylko dla tego życia, ale też dla życia wiecznego.
Yes. And then just when I started working with this, so it was one small sentence
I powiem takie drobne zdanie, krótkie zdanie
from a verse in the Bible that touched me.
z Biblii, które mnie to nauczyło,
The work of my hands. The work of my hands.
że słowa w moich rękach,
Yes. We find it in Isaiah 45.
znajdziemy to w Biblii, to musiałabym zerknąć, przepraszam.
Yeah. Yeah.
Izajasza 45, Izajasz 45.
Isaiah 45. Yes.
11 to 12.
11 do 12.
Yes. You got it?
Macie?
And that said, this is what the Lord say,
I to, co Pan powiedział?
the Holy One of Israel and its Maker, concerning these things to come. You managed to get it up? Oh,
Tak jak mówi Pan Święty Izraelski i jego Stwórca.
no.
Jak śmiecie żądać ode mnie wyjaśnienia co do moich dzieci, albo dawać im rozkazy co do dzieła moich rąk? Ja uczyniłem ziemię i stworzyłem na niej ludzi, moje ręce rozciągnęły niebiosa, a ja daję rozkazy wszystkiemu ich wojsku.
Yes. There is standing, concerning this, do you question me about my children or give orders about the works of my hand?
To, co przeczytałam przed chwileczką, ten werset.
It's a matter of that all what we are, what we live in, it's a work of God's hand.
To znaczenie, to jest to wszystko znaczenie tego, po co tutaj jesteśmy, to jest ta wola Bożych rąk.
This is what we as Christians proclaim
To, co ogłaszamy jako chrześcijanie.
over globe,
Na cały glob, na całą ziemię.
over environment.
Na nasze środowisko.
Is created by God, by His intention,
To wszystko zostało stworzone przez Boga i przez Jego zamiary, Jego misję.
His vision. As it poetic said, the work of my hand.
Tak jak powiedzieli, dzieło moich rąk,
Yes. Yes, and we too, we as a man,
a my jako ludzie
we are <clears throat> made by His intention and vision.
zostaliśmy stworzeni poprzez Jego dzieło, poprzez Jego ręce, intencje, Jego misję.
We know it from First Moses.
I wiemy to od pierwszej Księgi Mojżeszowej.
In verse 27, in the first chapter of the Bible, so it's standing.
W pierwszych rozdziale Biblii, w wersie 27,
So God created the mankind in His own image.
że Bóg stworzył człowieka na swoje podobieństwo.
We are too a work of His hand.
Jesteśmy dziełem Jego rąk.
And we were made with a very clear intention.
I to był bardzo jasny przekaz, bardzo jasne zamiary.
We have a responsibility.
Mamy odpowiedzialność, jesteśmy odpowiedzialni.
You made, it's standing in the Psalm 8.
I Psalm 8.
You made them to rulers over the works of your hand.
Że... I will wait.
Okay.
Open. Which verse?
6, 7, 8, 6, 7.
Six. O, już mamy. We have here.
Yeah, yes. Good.
Uczyniłeś go niewiele mniejszym od Boga, chwałą i dostojeństwem uwieńczyłeś go. Dałeś mu panowanie nad dziełami rąk swoich, wszystko złożyłeś pod stopy Jego.
Yes. And God has also a conclusion when He had made us, and He had made.
I Bóg również miał takie podsumowanie tego, jak nas stworzył.
It's standing in verse 31 in
I to jest powiedziane w pierwszej Księdze Mojżeszowej,
Genesis 1, chapter 1, 31.
rozdział pierwszy, 31 werset. I spojrzał Bóg na wszystko, co uczynił, a było to bardzo dobre, i nastał wieczór, i nastał poranek, dzień szósty.
Yes. God said, bardzo dobre.
<laughs> Bóg powiedział, bardzo dobre.
<laughs> Yes. Well done. Yes.
Dobrze zrobione, dobrze wykonane.
And we see it every day.
I widzimy to każdego dnia.
Yeah. Just now we have been here, Runar and Gunnar Margen and I, we have walked around here in this area and enjoyed the beauty of Janowice.
Przybyliśmy tutaj, zobaczyliśmy to wszystko i też cieszymy się tym pięknem Janowic.
I'm not sure even that you have in mind how beautiful an environment you live in.
I nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, jak w pięknym środowisku, otoczeniu żyjecie.
It's no surprise that <clears throat> the people from the rulers and so on from the old Germans come here to build their palaces, to enjoy this. You live in a very beautiful environment.
I to nie było wcale dziwne, że ludzie tutaj przybywali z okolic, żeby budować tutaj domy, pałace, bo żyjecie w przepięknym otoczeniu, w przepięknym środowisku.
The work of God's hand.
To jest dzieło Bożych rąk.
Yes, many of you know this song, this classical Christian song, How Great Thou Art.
I wielu z was kocha to, jak to piękne jest, jak to wszystko. Tą pieśń. Jak wielki jest Bóg, jak to wszystko jest piękne.
Yes. Yeah. And just remind us to see the beauty of God just in what way He has created.
I to pokazuje, jak wielki, jak piękny jest Bóg w tym, co stworzył.
Yes. And we see, and next what touched me, we see the very basic principle in all of creation.
I widzimy taką podstawową zasadę tego stworzenia, to co zostało stworzone.
All what's going on by us is in fact, and in the nature, is to prepare for the next generation.
To wszystko, co robimy, co wychodzi z nas, jest tak naprawdę w naturze przygotowane dla następnych pokoleń.
We can like it or not like it.
Możecie to lubić lub nie.
But in fact,
Ale naprawdę,
I know it's come up another preacher, but <laughs>
wiem, że to jest takie inne kazanie, ale
okay, we find it back.
znajdziemy.
So let us see. Yes. So, and this, we have a mission to prepare for next generation.
Mamy misję, by przygotować to dla następnych pokoleń.
Parents have a mission to give the children a good condition for the next life.
Rodzice mamy odpowiedzialność, żeby dzieci przygotować na nowe warunki dla nowych pokoleń.
What is the very simple sustainability?
Więc to jest ta bardzo prosta zrównoważenie.
He gave us these possibilities.
Dał nam te możliwości.
Is in fact what we have got in the nature.
Tak naprawdę to jest to, co mamy w naturze już.
Give us all option. It's about in what way we take care.
To jest, dał nam tę opcję, by być.
Okay, it's God gives us the option.
Dał nam opcję,
Yes.
żeby się opiekować.
But okay, I do not stop there only with talking about environment, about globe.
I zatrzymamy się, żeby porozmawiać o środowisku, o ziemi.
Yes. I already mentioned that Nowa Nadzieja, mission, New Hope, just is a matter of really prepare people for this life and the next life.
Już wspomniałem, że Nowa Nadzieja jest po to, żeby przygotować ludzi z tego życia na następne życie, na kolejne życie.
Yeah. And we see that the act of God's hand is
I widzimy, że dzieło Bożych rąk
do not stop only with by creating.
nie zatrzymało się tylko na stworzeniu.
He has an even stronger intention to give us a sustainable spiritual life.
To dało nam te podstawy, żebyśmy mieli silniejsze, to był ten zamiar, żeby mieć to silniejsze, zrównoważone życie.
A life that really is good enough for eternal situation.
Życie duchowe, takie, które jest po to, żebyśmy mieli wieczne życie, wieczne sytuacje.
This <clears throat> but we also see
Ale również widzimy,
that the man, we succeed to damage this.
ale jako ludzie też widzimy to, że jako ludzie też udało nam się to trochę niszczyć.
We know what's happened when the man follows his own desire instead of God's desire.
Wiemy, co się dzieje, kiedy to człowiek jest głównym decydującym, zamiast by Bóg był decydującą osobą.
We damaged just what when the sin entered the world,
Niszczymy. Niszczymy, kiedy wchodzimy do świata.
when the result that the man's passion is to benefit himself instead of the next.
Wtedy, kiedy pasje człowieka, kiedy te zamiary są po to, żeby samemu siebie coś zapewnić, a nie innym.
To damage what we were given of the Lord.
Niszczymy to, co dał nam Bóg.
And we know that also God's this provoked the holiness of God.
Ale Bóg też prowokuje to, żeby to świętość Boża była.
The holiness of God can do not deal with sin.
Żeby sobie ta świętość Boża, żeby sobie poradziła z tym wszystkim. Może sobie z tym poradzić.
It's make a wall between me and God.
To niszczenie to jest tak jakby ściana pomiędzy mną a Bogiem.
A wall that I do not can break. A wall that I do not can break.
I to jest taka ściana, taki mur, którego ja sam nie zburzę.
So it's an absolute damage.
To jest taka całkowite zniszczenie.
And then I'm so happy for that God has a second character.
Ale cieszę się, że bardzo, że Bóg ma inny charakter.
His love.
Jego miłość
That the second character of God
to jest to drugie oblicze Boga, drugi charakter.
has an absolute desire to deal with sinners.
Ale ma taką totalne, absolutne pragnienie, by poradzić sobie z grzechem, z grzesznikami.
Yes, in his holiness, he is not able to deal with sin, but in his love, he is able to deal with sinners.
W swojej świętości on nie jest zdolny poradzić sobie z grzesznikami, ale w swojej miłości jest w stanie to zrobić.
Yes. And want to give us a sustainable life and sustainable eternal life.
I chciał nam dać zrównoważone życie i zrównoważone wieczne życie.
We know it from the very basic known word, from any known word from the Bible.
Już od podstaw, od samych podstaw, jak powiedziane jest w Biblii.
John 3:16, 17.
Ewangelia Jana. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Bo nie posłał Bóg Syna na świat, aby sądził świat, lecz aby świat był przez Niego zbawiony.
For God so loved the world.
Ponieważ Bóg tak ukochał świat.
We are just not far away from Easter.
Nie jesteśmy tak daleko od Wielkanocy.
That just have the strong attention of just that God gave us Jesus.
Także miejmy takie mocne skupienie się na tym, co Bóg i Jezus nam dali.
And it's also stand important in the 17th verse that it was not to condemn the world,
I to jest bardzo silnie podkreślone w wersie 17, że On nie przyszedł, żeby sądzić świat,
but to save the world.
ale po to, by zbawić świat, ocalić.
Yes. Once more, give us the real spiritual, sustainable life.
I przez to Bóg nam dał to duchowe, zrównoważone życie.
And I see that I often have reflect together with this verse about the verse from Isaiah
Ale też ten werset, który był z Izajasza,
that talk about
o którym mówiłem,
surely he took up our pain and bore our suffering,
że też usuwa ból, cierpienie.
yet considered him punished by God.
Lecz On nasze choroby nosił, nasze cierpienie wziął na siebie, a my mniemaliśmy, że jest zraniony, przez Boga zabity i umęczony. Lecz On zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze, ukarany został dla naszego zbawienia, a Jego ranami jesteśmy uleczeni.
But he was pierced for our transgression, he was crushed for our iniquities, but punished that brought us peace that was upon him. Yeah. And I like this word there, this standing, that, yes. It was an intention, just in English the word that. It was
I bardzo lubię te słowa, właśnie ten werset, że mówi, że to był Jego zamiar, Boży zamiar.
that who believes,
Że my wierzymy,
that brought us peace.
że przyniósł nam pokój.
The intention.
Ten zamiar, ta intencja.
Yeah. And what is, this is not only for me.
To nie tylko dla mnie.
This gives me a mission to bring it forward to the next.
To daje mi misję, żeby przynosić ją dalej, przekazywać ją dalej dla następnych.
Yes. In Acts, so we
W Dziejach Apostolskich
in chapter 10, so it's standing about to announcing the good news of the peace through Jesus Christ.
w rozdziale 10, żeby ogłaszać ten pokój, tę dobrą nowinę przez Jezusa Chrystusa.
It is what's happened here, to announcing the good news.
To, co się dzieje, to jest to, co dzieje się tutaj, ogłoszenie dobrej nowiny.
This place has the mission to announcing the good news for Janowice, for the region.
To miejsce ma misję, żeby ogłaszać nową nowinę dla regionu, dla Janowic.
If not, so it's not a church.
Jeśli nie, to nie jest to Kościół.
That's a very sad thing. If we only became a club that liked to be together,
Jeżeli byśmy byli tylko klubem, który lubi być razem,
so it's not more a church.
to nie jest to Kościół.
Because then we do not deal with sustainability,
Bo nie radzimy sobie w tym czasie, nie działamy w zrównoważeniu.
to build people.
Nie budujemy ludzi.
I have to find out,
Znajdźmy, popatrzmy,
is the peace of God, is the
gdzie jest pokój Boży
important for my life?
we mnie.
Is it His offer of salvation important for me?
Gdzie jest to zbawienie dla mnie, obietnica zbawienia.
Is it important to
To jest ważne,
rebuild my relation to the Lord?
żeby odbudowywać relacje z Bogiem, własne relacje z Bogiem,
That I get, so what is said very great, that I can get the position to be a child of God.
które dostałem, które wynika z tej wiedzy, że mam pozycję bycia dzieckiem Bożym.
You know, just in the beginning of John, the Gospel of John 1,
Tak jak jest to napisane w Ewangelii Świętego Jana,
so this good news is very simple and explained.
że to jest takie proste i prosto wyjaśnione.
Yeah.
Tym zaś, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tymi, którzy wierzą w imię Jego, którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga.
God said that all that receive Him,
Bóg powiedział, że to, co wszystko otrzymaliśmy, to, co otrzymujemy,
all that say yes, yes to Jesus,
to wszystko mówi tak dla Jezusa.
get this very exceptional, that we get a new life in Him.
I dostaliśmy to nowe życie w Nim.
And that I can say that I'm a child of God,
Że mogę powiedzieć, że jestem dzieckiem Bożym.
that I have a father,
Że mam Ojca,
God Himself.
Boga.
All this depends on what I'm, my own decision.
Ale to wszystko zależy od moich własnych decyzji.
Yes, that's also the character of God's love.
I to jest też charakter Bożego dzieła.
In fact, the real character of love always.
Z Bożego charakteru, który jest zawsze.
Love do not pushing people.
Bóg nie naciska na ludzi.
Love give people a free choice.
Bóg daje ludziom wolny wybór.
So, what we already have touched here, just the church has this mission to proclaim this good news.
A Kościół, tak jak latarka, ma taką misję, żeby mówić o tej dobrej nowinie dla ludzi.
And I'm sure that we too, maybe sometimes we as a church forget that we also have a mission to really proclaim that our globe, our environment is an act of God's hand.
I czasami mam wrażenie, że zapominamy, że naszą misją jest mówić o tym, potwierdzać tą Bożą wolę, Boże Bożą tą dobrą nadzieję dla nas, dla natury, dla środowiska.
That really also give me a responsibility.
Ale to daje mi tę odpowiedzialność.
If I believe that what is around me is created of my Father,
Jeżeli uwierzę, że to wszystko, co jest dookoła mnie, jest stworzone przez mego Ojca,
I haven't in this way that my Father, I have some special respect for him.
ale wiem, że też, że przez to mój Ojciec miał specjalny szacunek do tego.
I do not blame what he has made for me.
Nie oskarżam, nie oceniam to, co dla mnie zrobił, ale szanuję Jego.
I respect him. And this should, if I say that God is my Father,
A jeżeli powiem, że to Bóg jest moim Ojcem,
so this should be a real respect for what he has made for me.
to powinno być tym bardziej podkreślone to, co On dla mnie zrobił.
That he has given me this beautiful environment,
Że dał mi to piękne środowisko.
that he has given me the offer of salvation.
Że dał mi też ofertę zbawienia.
And this is what we just have to, why we are here today.
I to jest po co tutaj jesteśmy dzisiaj.
To help each other, to just respect, to love God as our Father.
By pomagać sobie. Żeby szanować i kochać Boga jako naszego Ojca.